Kończy mi się czas, Elizabeth. Ziemia umiera. Ludzie cierpią, a wkrótce zaczną głodować. System terraformujący wymknął się spod kontroli. I tylko ja mogę pomóc, ponieważ mam twoje DNA. Wkrótce dotrzemy do miejsca bez powrotu. A wtedy zagłada. Od miesięcy szukam pewnej rzeczy. Kopii Gai, SI twojego autorstwa, która miała wszystkim kierować. Ale każdy trop, na jaki natrafię, okazuje się ślepym zaułkiem. A każdej nocy nawiedza mnie ten sam sen. Kroczę pod rozgwieżdżonym niebem przez łąkę pełną kwiatów. A kiedy docieram do środka, widzę ciebie, Elizabeth. Czekasz na mnie. Choć nie żyjesz już od 1000 lat. Byłaś jak matka, najbliższa osoba. A ja przez chwilę czuję się kompletna.
Ale to się kończy. Zawsze zostaję sama. Ten świat to twoja spuścizna, Elizabeth. Nie pozwolę jej przepaść. Ta dolina to ostatni trop. Ostatnia nadzieja na odnalezienie kopii Gai. Zrobię wszystko, żeby ją znaleźć. Przysięgam. War?
<laughs> A oto i Aloy, zbawczyni południka, namaszczona przez Nora.
Wiesz, że nie znoszę tych tytułów.
Cóż, pomyśl o tym, jak o karze za ucieczkę tego samego dnia, którego pokonaliśmy Hadesa.
Byłam wyrzutkiem, pamiętasz? Nie lubię świętowania.
Ta. Ale to było dla ciebie. Wiesz. No. To co robimy? Musi być pilne, skoro tak znikłaś. Myszkowanie po pradawnych ruinach? Mam może coś związanego z zarazą?
I to, i to w sumie, ale powinnam.
O nie. Od dawna już za tobą idę. Bo wiesz, po wszystkim, co zrobiłaś dla Nora, moich bliskich, przysiągłem ci pomóc ze wszystkich sił. Zostanę z tobą. Jak kora na drzewie.
Dobra, ale jeśli masz ze mną iść, powinieneś widzieć to, co ja.
Fokus. Nie sądziłem, że zyskam drugie spojrzenie.
Drugi dam później i pokażę, jak robić kopię danych.
Danych?
Informacji na fokusie. Długa droga przed nami. Wyjaśnię ci wszystko na bieżąco.
Cały czas tak patrzysz na świat?
Od kiedy byłam dzieckiem. Chodź. Idziemy? Ha. Dobra, trochę się poharatałam po drodze. Poszukajmy roślin leczniczych. Zrobimy zapas. To co? Szykuj się na pierwszą lekcję z fokusem.
W porządku. Pora na nas.
Powinnam zająć się tymi zawrotaniami uszy.
Koszki?
Ta, cóż, przynajmniej czuję się lepiej. Dobrze, trzeba iść dalej.
Może warto po drodze zerwać więcej tych roślin.
Tak, dobry pomysł.
Popatrz tutaj. Więcej rdzy.
Rdza zaraża wszystkie rośliny. Zmienia je.
Jak się rozszerzy, nic tu nie urośnie.
Dlatego to naprawimy. Ruiny. Tam właśnie musimy iść.
Widzę kilka dróg na dół.
Nie wiem, kto umieścił te liny, ale możemy po nich zjechać.
Czego właściwie szukamy?
Kopii zapasowej. To SI. Trudno to wyjaśnić. Może tak. To zestaw instrukcji, które pomogą naprawić świat.
Brzmi na skomplikowane. Zamierzasz skoczyć? Chcesz popływać?
Tak będzie najszybciej.
Tak, niedawno wpadłam w kłopoty i straciłam sporo sprzętu. Jastrząb bliski.
Zbierają tu małe. No i
Zostawili po sobie szczątki. Wpakowano w nią sporo strzał. Muszę się temu przyjrzeć. Ktoś zabił tę maszynę niedawno.
kto jeszcze mógłby tu przyjść?
Nie wiem. Lepiej przygotujmy zapas strzał. Mogą czekać nas kłopoty.
Marszczyn rośnie nad strumieniem. Tam jest drabina, ale niedostępna od tej strony.
Nic czego nie strąci dobrze wymierzona strzała. Teraz tylko znaleźć cel. Dobra. Czas przygotować trochę strzał. Gotowe.
Ja też. Strzały gotowe. Udało się. Proszę przede mną. Na boginie. Co to za miejsce?
Nie wiem. Musimy znaleźć wejście. Powiedz, co się działo, kiedy opuściłam południk?
Kiedy ludzie zauważyli, że zniknęłaś, wybuchło zamieszanie. A potem niektórzy doszli do wniosku, że nie odeszłabyś bez powodu.
I tak właśnie było. Rdza nie tylko zatruwa rośliny. Ona zabija też zwierzęta.
Czyli ludzie też od niej zachorują i będą głodować.
Nie pozwolimy na to.
Schodzimy. W trawę.
Nigdy jeszcze takiej nie widziałem.
Ja też nie. Martwe maszyny ją zaniepokoiły.
Jak to załatwisz?
Fokus nam pomoże. Możemy przeskanować maszynę, zanim ruszymy do walki.
Dobra.
Jeszcze chwileczkę. Dobra. Widzisz te świecące rzeczy? To jego słabe punkty.
Łapię. Gotowy. Masz coś ciekawego?
Trochę zapasów. Możemy przeskanować maszynę, zanim ruszymy do walki.
Dobra.
Jeszcze chwileczkę. Dobra. Widzisz te świecące rzeczy? To jego słabe punkty.
Łapię. Gotowy. Nadchodzi kolejna. Skąd Fokus wie to wszystko?
Odczytuję dane z maszyny.
Jak łowca badający zwierzynę?
No, coś takiego.
Więc po moim odejściu i tym całym zamieszaniu, co zrobiliście?
Cóż, po świętowaniu moja matka poprowadziła resztę Nora do domu. Król Słońce kazał swoim ludziom odbudować miasto, a ja ruszyłem cię odszukać.
Kolejna drabina. Muszę odstrzelić zamek. Zrobione.
Mówiłaś, że masz fokus od dzieciństwa.
Tak. Znalazłam pierwszy, kiedy wpadłam do ruin. Pozostałe znalazłam w starej skrytce niedawno. Dobrze mieć zapas.
Wchodzimy do ruin przedwiecznych. Chroń nas, bogini.
Będzie dobrze, War. Tędy.
Witamy w kosmodromie odległego Zenitu.
Odległy Zenit? Wiem, że handlowali technologią z Nowym Świtem, ale skąd mieliby kopię Gai?
Prosimy zarejestrować się w recepcji.
Chyba chcę, żebyśmy się przedstawili.
Trwa sprawdzanie tożsamości. Odmowa dostępu. Prosimy zaczekać na asystę personelu. Doktor Sobek.
Chyba nie byli w najlepszych stosunkach z Elizabeth. Dobra, czas dostać się do środka. Powinno dać się otworzyć siłą. Sprzęt do wspinaczki. Ktoś musiał się tu dostać od góry. Ktokolwiek to zostawił, mógł też załatwić tamte maszyny.
Gdzie jest teraz? Ach, co to za smród?
Cały obóz zmieciony. Musieli zjawić się tu w poszukiwaniu łupów.
Kwas. To tłumaczy zapach. Wygląda też, że coś dużego spadło z góry.
Przewaliło się przez obóz, a potem przez ścianę. To ja rzucę okiem na gruzy w tej dziurze. Cokolwiek tędy przeszło, zostawiło to za sobą. Jeśli uda mi się poruszyć część gruzu, powinnam się przecisnąć. Może w obozie będzie coś przydatnego.
Ej, chodź tu. Chyba coś znalazłem. To chyba jakiś oseramski prototyp albo coś. Ten hak może zaczepiać o różne rzeczy.
A to go wciąga.
Wygląda na popsuty, ale może da się naprawić. Zaczepić o ten gruz.
I pociągnąć. To zadziała. Mogę przeszukać obóz fokusem, znaleźć sprzęt do naprawy. Mój fokus wykrył trochę ciekawych rzeczy.
Biedny. Kwas przeżarł się przez jego pancerz.
Część maszyny. Może pomóc naprawić zębatki. Kable maszyny. Silniejsze od lin. Dobrze, myślę, że mamy wszystko do naprawienia tego narzędzia. A może nawet ulepszenia go.
Możesz użyć tego warsztatu.
Proszę, przyciągacz. Teraz wypróbujemy go na gruzach.
Wyszło lepiej niż myślałam. Co to jest?
No? Do czego to służy?
O, Igor zbyt wiele nie ujawnił. Lepiej przeskanuję.
Wow!
Dzień dobry. Jestem Oswald Dalgard i mam przyjemność pokazać Państwu odległy zenit. Zapomnijcie, co o nas słyszeliście. Prawda jest prosta. Mówimy: sięgaj ku gwiazdom, nawet jeśli musisz w tym celu przebyć 8,6 lat świetlnych. Proszę, zapraszamy do auli, gdzie opowiemy o naszych planach.
Ciekawe, co jest w tej auli.
Zaraz się przekonamy. O, chyba dam radę się tam dostać. O, udało się.
Przyciągacz to dobra rzecz. Szkoda, że mamy tylko jeden.
Spokojnie, znajdę drogę dla ciebie. Dobra, znalazłam drabinkę dla Varla.
No i już, Varl.
Dzięki.
Ludzie, Homo sapiens, my. Zawsze przekraczaliśmy granice jako odkrywcy, pionierzy i zdobywcy. A teraz odległy Zenit wykonuje kolejny krok w przyszłość. Dlatego jesteśmy dumni ze wskrzeszenia Odysei. Nasze rządy porzuciły ją na orbicie, ale odległy Zenit zmodernizuje ją w niespełna dekadę. Lecz to dopiero początek. Gdy statek będzie gotowy, wyślemy Odyseję wraz z załogą tam, gdzie nie dotarł jeszcze żaden człowiek. Do układu Syriusza. Tam stworzymy pierwszą ludzką kolonię pozaziemską. Odyseja będzie leciała do celu 300 lat. Ale gdy spojrzymy w niebo, będziemy wiedzieć, że tam jest. Tak jak mawiał nasz założyciel, zmarły Peter Chimbumbe, prawdziwą formą nieśmiertelności jest...
Dane uszkodzone. Wstrzymano.
I przedwieczni mogli podróżować po niebie? Wśród gwiazd?
No, tak. Tak jakby. Ten statek Odyseja nigdy nie dotarł do celu. Coś poszło nie tak i wybuchł. Po to Elizabeth dała im kopię Gai? Dla ich kolonii?
Błąd. Uszkodzone pliki prezentacji. Pliki rekrutacji dostępne. Czy chcesz wznowić?
Tak, wznów. Zobaczmy, co jeszcze powiedzą.
Wszyscy znamy prognozy. Wahania gospodarki, nieznane pandemie, oszalałe SI. Ile zostało czasu do kolejnej katastrofy, która skutecznie zagrozi światowej elicie? Zenit wyznaje jedną zasadę: racjonalną ucieczkę. Dlatego sięgamy gwiazd.
Wiecie, co tutaj budujemy. Infrastrukturę pomocniczą dla Odysei. Nowoczesne centrum danych wspierające gwałtowny postęp technologiczny. Zresztą widzieliście, jak zarządzamy opinią publiczną. Dlatego dołączcie. Zarezerwujcie koje na Odysei. Uwolnijcie swój styl życia od ziemskich trosk.
Mieli rację co do końca świata. Tylko nie wiedzieli, jaki to koniec.
Więc wszystko, co mówili o następnym kroku ludzkości, to było kłamstwo. Oni chcieli wyłącznie ocalić własną skórę.
Wiesz, i tak niewiele z tego wyszło. Ten cały Oswald wspomniał o centrum danych. Tam. Kopia. Powinna być właśnie tam.
Przez to nie przepłyniemy.
No to trzeba iść dookoła. Chodźmy.
W tym miejscu nie przeprawimy się przez rzekę.
Znajdziemy sposób.